Dochodzimy do etapu, w którym musisz nacisnąć język spustowy, tak?
Mhm.
To jest to. Robisz to tylko końcem palca, tak? Palec pracuje w takiej osi, ok? Nie żadne w bok.
Okej. Mhm.
Nie wsadzasz tego palucha do końca, tak wiesz, głęboko.
No wiem.
I zobacz, pociągasz płynnie, powolutku za spust, tak? Płynnie, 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 aż ubierasz ten luz.
Czyli powoli, tak?
Tak, aż padnie strzał.
Mhm.
Ja Ci pokażę taki bardzo częsty błąd, tak zwane zerwanie strzału. Zobacz, no powiedzmy, że pistolet jest wycelowany w kierunku kulochwytu, tak?
Mhm.
I teraz zobacz, ja za szybko wcisnę spust. Widzisz, co się stało?
W dół.
Tak, ściągam broń do dołu. To jest tak zwane zerwanie strzału. To jest najczęstszy błąd taki początkujących strzelców. Także płynnie, powoli ten strzał ma Cię zaskoczyć.
Okej. Mhm, dobra.
No to co, jesteś gotowy? To zakładamy słuchawki, zakładamy okulary.
Mhm, tak, <laughs> leci. Okularki już mam.
Wy też musicie założyć. Dobra. No to co, lecimy. Podpinamy zasilanie. Magazynek jest wpięty. Przeładowujemy broń.
Mhm.